Cześć, tutaj Zuzia, jestem w piątym miesiącu ciąży i pomyślałam, że fajnie zrobić film, w którym przymierzam ciążowe sukienki, ubrania. Pierwszy raz takie coś robię, także myślę, że bardzo ciekawa opcja. Dzisiaj przyszła do mnie paczka ze sklepu mamabaja kropka p l. Bardzo dziękuję, jest to współpraca barterowa, także cieszę się, że dostałam jakieś ubranka, szczególnie na lato, bo są też sukienki na lato. Zaczynając od tego, co mam na sobie, to są moje pierwsze ciążowe spodnie. Typowo ciążowe spodnie, dżinsy, Trezo, firma Trezo. No jak widzicie, bardzo fajnie, wygodne. Ja jeszcze myślę, że tutaj mogę pomieścić o wiele więcej. <laughs> No super, bo powiem Wam, że w ciąży spodnie to jest ogromny problem. Poza sukienkami mam też stanik do karmienia, taki bardzo fajny. Już go przymierzyłam i powiem Wam, że nawet na mój biust było git. Ubieram jakieś rajstopki, mam nadzieję, że się w jakieś tam zmieszczę. I przymierzamy. Niestety żadne rajstopy się nie zmieściłam, <laughs> więc pozostało mi nagrywać dzisiaj bez rajstop. Mamy tutaj sukienkę ciążową, Nurię. Bardzo mi się podoba. Ją na pewno bym zostawiła i, i oczywiście dawajcie znać w komentarzach, jak wyglądam. Jak to wygląda. No, ja będę miała moje ostatnie miesiące. W lipcu będzie dziewiąty. Czerwiec, lipiec, wiecie, to jest bardzo ciepła temperatura, to jest gorąco. Także taka sukienka jest idealna na lato i też Wam powiem, że później do karmienia bardzo szybko tutaj idzie <laughs> zadziałać. Wiem, że pewnie napiszecie, że widać stanik, ale z tutaj moim ciałem stanik to jest must have i nie wyobrażam sobie nie mieć tego stanika. A też inaczej nosić tą sukienkę chyba to za-, zabiera jej calutki urok. To jest właśnie piękny teraz. Ta mi się naprawdę podoba i Wy oczywiście też piszcie w komentarzach, dawajcie znać, która jest, w której dobrze, w której źle, która Wam się podoba. Albo nie. <laughs> Teraz przymierzę sukienkę Malagę. Jest ona idealna do karmienia, oczywiście, ale to jest też mój ulubiony typ sukienki na lato. No po prostu mam kilka takich sukienek i jakby kiedy na biuście jest to rozciągliwe, to jest coś cudownego. Ubieramy jej. Jeszcze muszę zawiązać ramionczka. No, jest, jest naprawdę bajera, aż poczułam w trakcie, jak ją tutaj zakładam, że naprawdę bardzo, bardzo dziękuję, bo ta sukienka mi po prostu pomoże. Pomoże mi przetrwać sierpień, czyli pierwszy miesiąc życia dziecka. Pomoże mi przetrwać lipiec, czyli mój dziewiąty miesiąc. No na lato, ale nie tylko, na wyjazdy, na wszystko. Też jestem tutaj zachwycona. Patrzcie, jeszcze ile jest miejsca na brzuszek, wszystko jest git. Dawajcie, dawajcie znać. To jest taka sukienka, która po prostu jest potrzebna. Mi przynajmniej. Mi nie wyobrażam sobie ciąży bez takich sukienek właśnie z rozciągliwym materiałem na biuście i takim luźnym, luźnym, fajnym materiałem na dole.
Usiądę, jak to wygląda, kiedy siadam. Jezu, no a kiedy siadasz, to też masz po prostu taki komfort, że tu jest tyle materiału. Takich sukienek muszę mieć chyba więcej, bo nosiłabym tylko takie. <laughs> Dawajcie znać, jak ta Malaga. Tutaj coś bardziej eleganckiego. Ta piosenka nazywa się Mommy Goes Out i to jest kolor kawa, z tego co rozumiem. I rozmiar L K. Tutaj można ją tak różnorodnie zawiązać. Ale ciekawe, chociaż chyba na boczku bym wolała to. Jakieś takie? No i co jest w ogóle genialne w tej sukience? To jest sukienka też do karmienia już później. No patrzcie to! Tu. <laughs> Stanik jest, stanik jest, ale no patrzcie, super, co? Tu też, tu też, no kurczę! Ja nie wiem, czy to przez tą ciążę, czy co, ale no zachwycam się, zachwycam. Chyba też dlatego, że ja po prostu nie miałam co ubrać i bardzo długi czas po prostu żyłam w jakimś... Jeszcze myślę, że tutaj się naprawdę brzuszek kiedyś zmieści o wiele większy. Do niej bym sobie kupiła rajstopy, ale to, to jeszcze sobie te rajstopy załatwię. I tutaj chyba już najbardziej elegancka sukienka. Sukienka o nazwie Nimis. Jest ona i do karmienia, i do y, okresu ciąży. Tutaj możemy sobie rozpiąć. Także dostajemy się szybko. <laughs> Bardzo elegancka. Wydaje mi się, że nawet jest taka wyszczuplająca, bo ma faktycznie takie smukłe tutaj ramiona i rozkloszowane te rękawy. Także no bardzo, bardzo elegancko. Pójdę w niej na chrzciny mojego bratanka. Później może już na lato być troszeczkę za ciepło przez te rękawy, ale jeszcze ten okres tutaj kwietnia, maja pięknie. Dawajcie znać jak ta. Ona jeszcze ma tutaj taki paseczek, już sobie go zawiązałam. Z tyłu też jest zapinana na zamek i z przodu na zamek. Ten materiał jest też bardzo elastyczny, także pomieści naprawdę i brzuszek z dziewiątego miesiąca. Co?
Dużo ci zostało znowu?
Nie, ostatnia sukienka. A teraz y, ostatnia sukienka, taka bardziej tunika. No zobaczymy. Ubierzmy. A! <laughs> No model najbardziej obcisły, pokazujący wszystko. Nazywa się ta sukienka sukienka różowa Leja. I no o niej pomyślałam w kwestii na przykład zrobienia zdjęcia na Instagram. Trochę pod sesję, pod jakieś zdjęcie. Oczywiście jak jest ktoś odważny, to można wszędzie ją nosić. Ja myślę, że jest dla mnie, jeśli chodzi o mnie, idealną sukienką do domu, na lato, na wygodne dni, ale bardziej w domowym tutaj tym. Bo mam wrażenie, że widać po prostu przez nią wszystko, każde niedoskonałości. Ale myślę, że na Instagramie fotkę w niej zrobię, ładne będzie zdjęcie, także super. A teraz, kochani, spódniczka. Nie mam żadnej spódniczki, na pewno nie na ten okres. I bardzo mi się podoba, że jest ona od Milk and Love i zaprojektowana jest przez mamę dla mamy. Ogólnie to jest produkowane w Polsce, już czytałam o tych spódniczkach.
I w ogóle o produktach tej firmy. Okej. Na stronie Mama Baja ta e, spódniczka nazywa się spódniczka ciążowa Tami i to jest kolor ciemny melanż. Ale fajnie, bo bez problemu widzę, że się tutaj zmieści o wiele więcej brzuszka. Tak się ubieram bardzo rzadko, a może powinnam, może fajnie właśnie spódniczkę od czasu do czasu założyć. No wygoda, wygoda jest ogromna. Super. Właśnie cieszę się, że mam spodnie, że mam spódniczkę, że jest tak różnorodnie i mam też sukienkę elegancką i na letnie dni, i na te zimniejsze dni. No po prostu super. Ja dziękuję za oglądanie, dziękujemy razem za oglądanie. I widzimy się w kolejnym filmiku. Dawajcie znać koniecznie, co myślicie właśnie o testowaniu takich e, polskich sklepów ciążowych dla mam, ubranek właśnie takich typowo pod ciążę, pod okres karmienia. No, mi się bardzo podobało i cieszę się w ogóle z tych ubrań, naprawdę się cieszę. Nawet nie wiem, co mi się najbardziej podoba, bo y, musiałabym parę rzeczy co najmniej wskazać. Dziękuję za oglądanie, była z wami Zuzia i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!